Dzień dobry. Dzisiaj nawiązujemy do naszego pierwszego materiału, który robiliśmy, jak pamiętacie, nad Odrą przy Moście Grunwaldzkim, gdzie opowiadaliśmy, że być może ktoś kiedyś gdzieś przyleciał samolotem pod mostem.
Czyli temat związany z lotnictwem.
Tak, i wracamy do tego tematu, że tylko że dzisiaj nie będzie być może, a czy na pewno, tylko mamy, naszym gościem i waszym również jest człowiek, który na pewno mnóstwo ciekawych rzeczy zrobił, niezwykłych, my tego nie powtórzymy, czyli na przykład wylądował spadochronem na Placu Grunwaldzkim, wylądował na spadochronie też na Stadionie Wrocław, czyli
Ponieważ naszym gościem jest Jacek Azja Brzeziński, mistrz świata w skokach spadochronowych, instruktor skoków spadochronowych i pewnie długo mógłbym wymieniać różne zawody, pasje twoje, Jacku, bo ty jesteś
Dzień dobry bardzo.
na pewno
od wielu, wielu lat związany ze skokami spadochronowymi.
Dokładnie 40 lat wykonuję skoki ze spadochronem.
To ja przepraszam, to ja w tym miejscu muszę zapytać o rzecz, o którą cię nigdy nie pytałem, a znamy się już parę lat. Ile w tej chwili masz oddanych skoków spadochronowych?
Do dnia 1 grudnia wykonałem 7142 skoki.
to długo leciałeś.
Czyli jesteś świetnym przykładem tego, że to jest bardzo bezpieczny sport.
Tak, no, bezpieczna zabawa. Krzywdy sobie nie zrobiłem. Oczywiście jakieś tam drobne historie, drobne urazy były, ale nic poważnego.
Czyli to by nie można powiedzieć spadaj. <laughs>
<laughs> Ale ja bym chciał, żebyśmy powiedzieli o tym, co jest, myślę, bardzo istotne dla nas, ponieważ po raz kolejny we Wrocławiu Nieoczywistym gościmy mistrza świata. To był 2008 rok i żeby zdobyć to mistrzostwo, musiałeś polecieć daleko.
Tak, to był 2008 rok, Australia. Mistrzostwa świata popsów, czyli osób powyżej 40 roku życia i niechcący zostałem mistrzem świata.
Ale wy macie różne kategorie, tak? Różne klasyfikacje są też. Ty zdobyłeś to mistrzostwo świata w kategorii?
Powyżej 40 roku życia.
Ale...
Tak, kategoria to jedno, ale jeszcze też dyscyplina, bo to jest
Aha, dyscyplina.
Tak, to były zawody, tam były różne dyscypliny. Ja startowałem w dwóch dyscyplinach. Skoki na celność lądowania i szybka gwiazda ośmioosobowa. No i tak jak powiedziałem, niechcący zostałem mistrzem świata.
ale ważne, że
Niechcący zostałem mistrzem świata.
to, co widzicie w tle, to są wszystko zdjęcia z bogatej kariery Jacka.
Bardzo zachęcamy, podamy linki do kanału na YouTubie Jacka, do jego profilu na Facebooku. Tam też wiele ciekawych materiałów właśnie wspomnieniowych.
Ale właśnie wracając do tego, bo powiedziałeś, że to jest ponad 7000 skoków.
Masę godzin, można powiedzieć, spędziłeś w powietrzu, lecąc sobie.
No ja tego nigdy w sumie nie liczyłem, a teoretycznie powinienem, ale myślę, że to gdzieś, nie wiem, 15 godzin, 20 godzin spadania w sumie.
A mogę cię durnie zapytać?
No, proszę bardzo.
Po co? Po co? Co wtedy czujesz? Dlaczego? No bo to jest rodzaj, podejrzewam, narkotyku swego rodzaju.
No, znaczy nie, no najpierw to była jakaś tam zabawa, prawda? Potem to się stało moim zawodem. No, różne rzeczy można robić, no nie? Skoro jestem instruktorem spadochronowym, no to w dalszym ciągu szkole i w dalszym ciągu skaczę, no nie? Niektóre skoki są dla przyjemności, niektóre dla pieniędzy.
Ale powiedz, czy w tym momencie to już nie jest nudne? No oddałeś 7000 skoków i co? I taki kolejny skok taki sam?
Co nowego?
Czy nie wiem, czy nadal jest adrenalina, czy poszukujesz jakichś ciekawych rozwiązań, żeby jakoś, nie wiem, to było ciekawsze, inne?
No, każdy w skokach spadochronowych, bo nie mówimy o sporcie, bo to są dwie różne rzeczy, każdy w tych skokach coś swojego znajduje, coś go kręci. Ja się wkomponowałem w skoki na celność lądowania i uprawiam tą dyscyplinę sportu spadochronowego. Bo oprócz sportu spadochronowego, który jest drogi, jest jeszcze rekreacja, która w tej chwili jest szeroko uprawiana.
Rekreacja. Mhm.
I dzięki temu, że jestem zawodnikiem, to mogę jeździć po całym świecie, zwiedzać świat.
Czyli wymieńmy, gdzie na przykład skakałeś?
No, zaczynamy. Pójdę tak.
Może gdzie nie skakał, będzie łatwiej.
Chiny, Indonezja, Arabia Saudyjska, Dubaj, w Egipcie pod piramidami.
Tak, przepraszam, można znaleźć film, na którym widać, jak skaczesz i w tle na dole są piramidy w Gizie.
No, za wielką wodą, czyli w Ameryce byliśmy na zawodach. No i tutaj w pobliżu Europa.
Wszędzie, gdzie się da.
No.
A teraz, jeśli chodzi o sprzęt, czy to jest ciekawe, że raz skaczecie z jakiegoś konkretnego modelu samolotu, że z jakiegoś śmigłowca, czy takich ciekawostek też poszukujesz, że właśnie coś ciekawego ze sprzętem
Albo z konkretnym spadochronem.
Nie ukrywam, że jest to dla mnie wielka przyjemność skakanie z czegoś, czego jeszcze nie wyskoczyłem, ale tam myślę, że
znaleźć? A z czego ciekawego już wyskoczyłeś?
najciekawsze takie statki powietrzne to wydaje mi się Junkers 52, czyli ten niemiecki samolot transportowy z czasów wojny i jego, można nazwać konkurent, amerykańskie DC-3, jeden z największych śmigłowców świata, Mi-6.
A skoro o tym mówisz, to zakładam, że masz gdzieś w głowie takie maszyny, z których chciałbyś wyskoczyć, które sobie planujesz. Gdzie, kiedy, jak można znaleźć.
To raczej wygląda w inny sposób, zupełnie przez przypadek.
Jest możliwość.
Takie skoki, znaczy oczywiście jest możliwość zaplanowania gdzieś tam polecenia w świat, bo chciałbym z tego wyskoczyć, ale te wszystkie skoki to były zupełnie przypadkowe skoki.
A, czyli jesteś gdzieś i okazuje się, że...
Pojechaliśmy do Szwajcarii i tam akurat była możliwość skoczenia z Junkersa. Tam była możliwość skoczenia na lodowiec.
No właśnie, te miejsca myślę, że są też bardzo ciekawe, bo lądowanie na lodowcu w Szwajcarii,
No, na wysokości 3,5 tysiąca metrów nad poziomem morza.
to z jakiej wysokości skakałeś, powinienem <laughs> zapytać.
Wyszło jakieś 5200-5300 metrów nad poziomem morza.
Mhm. Czyli no ten lot był, tak, z dużej wysokości, ale nie był zbyt długi.
To tak.
Twoja specjalizacja to jest trafianie w cel z dużej wysokości. Jak to możliwe, że, bo czasami oglądam takie zawody gdzieś w telewizji, że człowiek skacze z 4000 metrów na przykład i trafia w coś, co ma metr na metr.
Jest to proste, <laughs> jak wszystko.
<laughs> Jak się jest mistrzem świata, to oczywiste.
Powiedział mistrz świata.
<laughs>
Jest to bardzo skomplikowane. Nie? No generalnie najważniejsza jest głowa. Nie? To wszystko musi być w głowie. Jeżeli zaczynamy od jakichś podstaw treningowych, to dochodzimy po iluś tam skokach, czy po jakimś tam treningu. Jeszcze fajnie jest, jak ktoś na dole stoi i potem mówi, co było dobrze, co było źle, lub jest kamera, można swoje błędy analizować, no to pewne rzeczy stają się zupełnie proste. No, trzeba tu wylądować, to się bierze i się ląduje.
Czyli trzeba przycelować, tę linkę pociągnąć, tej nie pociągać i tak dalej, tak?
No, mieć czucie mięśniowe, jakieś wyobrażenie, ocenić warunki meteorologiczne, ocenić wiatr.
No to jest chyba ważne, tak?
No i potem czasami jest walka o życie, no nie?
Prądy powietrzne.
Albo walka o wyżycie.
<laughs>
No to skoro o tym powiedziałeś, to chciałem cię też zapytać, bo pewnie zdarzały się takie sytuacje, kiedy myślałeś, o kurczę, może tym razem to się nie uda.
Nie, no miałem parę takich skoków
Gdzie modliłeś się intensywnie?
że się tak wyrażę, na pograniczu, tak jak ten skok do Stadionu Miejskiego we Wrocławiu, gdzie jak żeśmy przyjechali oglądać ten stadion, no z dołu to wyglądało
Słabo.
Ten dach nad trybunami, tak? Ogranicza miejsce.
źle, ale nie tragicznie. Natomiast jak żeśmy przylecieli nad stadion, to się okazało, że warunki się zupełnie zmieniły, bo nad Trzebnicę przyszła burza i tak myślę do wysokości 100 metrów nie byłem zdecydowany, czy walę w dziurę, czy idę w bok. No nie?
Czyli w ostatniej chwili, tak?
Ale to...
No tak, w ostatniej chwili przyszła ta wysokość już bez odwrotu i się okazało, że to wejście w stadion było no, całkiem proste.
Dobrze, to skoro Wrocław nieoczywisty, to chciałbym zapytać, gdzie lądowałeś we Wrocławiu? Bo już wiemy, że wylądowałeś na murawie Stadionu Miejskiego. Wiemy, że na Placu Grunwaldzkim tam oddałeś swój tysięczny skok.
I ten film można zobaczyć też u Jacka na YouTubie. W jakich ciekawych miejscach jeszcze lądowałeś? We Wrocławiu.
We Wrocławiu to na pewno rynek, tam 3 razy skakałem.
Czyli jest to możliwe?
Czyli wpadłem do rynku, tak?
<laughs> Wpadłem na chwilę do rynku. Tak.
2 razy na Placu Wolności, z czego raz to po tej słynnej aferze w Reducie robiłem za antyterrorystę, przebierańca. No, jakiś hotel Wrocław, Novotel.
I nad Odrą chyba, nieprawdaż?
Czyli to chwilę zamknięcie.
Też na bulwarach nadodrzańskich, bo to są takie zawody organizowane Wstęga Odry, prawda?
Nad Odrą, tak, nad Odrą tam... Nie.
Czy...
A to Wstęga Odry, to byłem współorganizatorem, ale dość ciekawy skok był koło mostu Grunwaldzkiego, Wybrzeża Wyspiańskiego, tam jest koło Politechniki jakiś kawałek trawnika i co to za impreza była, to już nie pamiętam, ale tak sympatycznie było.
Dzisiaj też, kiedy się spotkaliśmy godzinę temu, robiłeś rzecz mocno nieoczywistą we Wrocławiu i przyznam Ci, że <laughs> zastanawiałem się, że to trochę takie zderzenie dwóch nieoczywistych rzeczy, bo facet, który czuje wolność, skacze sobie i nieograniczona wolność leci, opowiadał o tym lataniu ludziom, którzy tej wolności akurat w ogóle nie mają, czyli byłeś za kratami aresztu śledczego.
No po raz
Jak? Po co? Po co? Jak to połączyć, powiedz?
drugi byłem w więzieniu, akurat w tym więzieniu. Tam wychowawcą jest jeden z moich kolegów, też skoczek spadochronowy i po raz kolejny wpadł na taki pomysł, żeby dla osadzonych zrobić szkolenie spadochronowe. No to żeśmy zrobili.
Jak zrobić bezpieczny skok, tak?
Jak zrobić bezpieczny skok, tak, tak.
Bo to przyznam, że to jest zderzenie. No mówię, człowiek, który się cieszy nieograniczoną wolnością, spotyka się z tymi, którzy mają wszystko poza wolnością. Pewnie.
No tak,
A oni chętnie o tym rozmawiają?
to znaczy poprzednio jak byłem, jeden z nich, taki mocno wytatuowany, mówi, że ja mam 2 skoki i 8 lat do odsiadki.
Aha.
A ty ponad 7000 skoków i dużo radości.
<laughs> Duże radości. A jeszcze ja zapytam o sprzęt spadochronowy. Czy nie wiem, masz swój jeden sprawdzony, ulubiony spadochron i z niego korzystasz? Czy jakoś wymieniasz modele, szukasz czegoś ciekawego, może czegoś historycznego, jakiejś nowości poszukujesz? Jak to jest ze sprzętem?
No mam swój sprzęt do celności lądowania, czyli do sportu.
A, czyli
Unikalne.
I staram się na nim skakać.
sprawdzony, tak.
Natomiast jak gdzieś jeżdżę, a widzę spadochron, na którym jeszcze nie skoczyłem, to taki skok wykonuję.
Dajcie mi go.
No tam, nie wiem, 140 parę różnych egzemplarzy zaliczyłem. Ciężko jest powiedzieć po jednym skoku, czy to jest dobry, czy zły spadochron. Czasami gdzieś mi się zdarza, szczególnie jeżdżąc po świecie, coś starego znaleźć.
Czyli sprzed kilkudziesięciu lat, tak jak te samoloty stare wojskowe, tak?
Tak, tak. Tak, no.
Bardzo się to różni, Jacku?
Technologicznie tak, oczywiście.
Ale też sposób skakania?
Nie, no normalnie się wyskakuje z samolotu, leci i otwiera spadochron.
<laughs> Jakie to proste.
Daj Boże!
Różnica jest od momentu otwarcia do momentu lądowania.
Zostało nam właściwie jeszcze jedno pytanie. Czy z tego, co we Wrocławiu robiłeś, są jeszcze takie rzeczy, które chciałbyś tutaj zrobić? Które warto by było, albo które kusiłyby?
<laughs> Oczywiście, bo jak tam po mieście chodzę, to widzę, o, to na tej łące by się dało wylądować, tu by się dało wylądować, <laughs> tu by... Kiedyś miałem taki pomysł, żeby wylądować pod kościołem garnizonowym. Tam się da wylądować. Ileś razy jak tak przychodzimy, to z tej strony podejście.
A brałeś pod uwagę, że to jest najstarszy cmentarz we Wrocławiu? Nie wiem, czy to nie jest zły omen.
Prosimy Państwa nie podchwytywać pomysłów rzucanych przez naszego rozmówcę w tej chwili i nie realizować we własnym zakresie.
No, tam w rynku nie było łatwo. Tam niewiele większy placyk, ale się da. Technicznie się da.
Świetna sprawa. Ja myślę, że musimy jeszcze powiedzieć, bo to, co z tyłu widać, też nie jest przypadkowe, że z Jackiem spotkaliśmy się też dzięki uprzejmości właściciela tego miejsca, a
A jesteśmy w miejscu niezwykłym, to jest Orle Gniazdo.
Orle Gniazdo, hotel, restauracja z bardzo barwną historią, ale o tym pewnie kiedy indziej będzie.
Jeżeli chcieliby Państwo troszeczkę więcej wiedzieć na temat Orlego Gniazda, to proszę subskrybować nasz kanał, bo będzie troszeczkę materiałów również i o tym.
Subskrybujcie proszę, będziecie wiedzieli na świeżo, o czym mówimy, a plany są wielkie. Czyli Wrocław Nieoczywisty widzę ogromny.
Gościem Wrocławia Nieoczywistego był dzisiaj Jacek Azja Brzeziński, mistrz świata w skokach spadochronowych.
Odlotowy facet.
Czy ja mogę jeszcze suplemencik na koniec? Taka zupełnie prywatna rzecz. Proszę Państwa, razu pewnego moje dziecko powiedziało, że chciałoby skakać ze spadochronem, tak? Ze spadochronem. I co miałem zrobić? Wysłałem je do Jacka. I Jacek jest facetem, który moje dziecko wyrzucał z samolotu. Czy chcieliby Państwo tego spróbować? Doskonałe doświadczenie emocjonalne. Zapraszam, polecam. <laughs>
Ja poproszę, że najpierw mi to opowiecie. Nie będę się decydował na żadne skoki. Naprawdę nie na plac Grunwaldzki, bo i tak nikt by mnie pewnie nie puścił. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Odlotowa sprawa.